To na którą mnie trzeba przyjść?
A tymczasem robić sobie różnego typu ćwiczenia.
Na...
Szeroko sobie stanąć albo usiąść tu, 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 żeby się klatka napinała. Klatka, żeby się napinała.
Aha. Aha.
O, napinała, rozciągała. E, brzuch, jak jeszcze kłopoty są, to chociaż należąco podciągać pojedynczo nogi i sobie prostować, napinać.
Mhm. No ja tak po trochu robię na łóżku.
Wolniutko, nie za szybko. Jak szybko chciała być piękna, teraz trzeba wolno, wolno e, dookoła ćwiczyć, szeroko rozciągać staw skokowy, aż będzie tu wszystko aż pękało, nie?
Aha. Mhm. Aha.
Tak spokojnie, wolno, z palcami ruszać u stóp.
Dobra.
Ile się da. I tutaj, o, jak się da podciągnąć trochę i strząsać, o tak. I strząsać.
Dobra, będę robić.
Ćwiczenia teraz są potrzebne, bo układ limfatyczny musi być poruszony cały.
Mhm.
A on jak